Jestem świnka Peppa. To mój mały brat. Jest, jest świnka, jest. To mój mały brat.
Freeze.
To.
Dorota Wellman.
A to tata świnka. Świnka Peppa. Szafka na zabawki.
Zbliża się pora, gdy Peppa i George idą spać.
Wielkie nieba! Czemu te zabawki leżą na łóżku?
Bo tak!
Szybko, włóżcie zabawki do pudła z zabawkami.
Ale pudło na zabawki jest pełne.
Pora umierać.
Dobrze, kupmy nowy schowek na zabawki.
Możemy kupić teraz dzięki komputerowi.
Mama świnka szuka w komputerze schowka na zabawki.
Aha, już. Którą mamy wziąć?
Mamo, czy możemy kupić tę?
Wygląda idealnie.
Jest wczesny ranek, a pan listonosz Zebra ma specjalną przesyłkę.
Poczta! <laughs>
Specjalna przesyłka dla panny Peppy i panna George'a.
Co to jest?
Szafka na zabawki.
Co teraz robimy?
Teraz złożymy szafkę na zabawki.
Tak! <laughs>
To dziwne, nie ma żadnej instrukcji.
Może jest taka prosta do złożenia, że nie potrzeba instrukcji.
Jest bardzo malutka. Jak tam się zmieszczą wszystkie nasze zabawki?
Faktycznie trochę mała.
O, George ma jeszcze jeden kawałek.
O, może to jakaś dodatkowa półka.
I jeszcze tam zostały jakieś części.
Ojej, szafka jest taka mała, bo mamusia świnka nie użyła wszystkich elementów.
Gdybyśmy mieli instrukcję. A to kto?
Witam, właśnie znalazłem to u siebie w samochodzie.
To brakująca instrukcja. Bardzo ułatwi nam składanie.
Hurra!
Hmm.
Instrukcja wydaje się bardzo skomplikowana.
Nie jest dobrze. Co za nonsens.
Zostaw to mnie, tatusiu świnko. Bardzo lubię składać meble z elementów.
Naprawdę? A czy możemy pomagać?
Możecie przygotować wodę i zrobić mi dobrą herbatkę. Sześć łyżeczek cukru, proszę.
Ile?
Herbatka, panie zebro! Jej!
Pan Zebra zbudował szafkę.